Witam bardzo serdecznie. Nazywam się Andrzej Świch, jestem właścicielem tego kanału, jak również twórcą strony internetowej ultrasamouk.pl. Ostatnio miałem uczyć się do egzaminu MS-700 zarządzanie Microsoft Teams. Tym niemniej zmieniły się trochę moje założenia, zmieniły się trochę moje poglądy, w związku z czym przygotowuję się do nieco innego egzaminu. Jaki to egzamin? Czego nauczyłem się zupełnie przypadkiem? Zapraszam do oglądania. Pamiętacie odkrycie na miarę chleba na tosty, gdy uczyłem się do egzaminu AI-100? Przypomnijmy. Zawsze namawiam do darmowych kursów, które oferuje Microsoft. Są online, są za darmo i to właściwie powoduje, że dalej powodów szukać nie trzeba. Pamiętacie jednak tę stronę stanislas.io, będącą dla mnie objawieniem i ogromnym uspokojeniem podczas przygotowywania do egzaminu AI-100. Znalazłem tu trzy prezentacje, których wartości podważyć się nie da, mimo tego, że zakres egzaminu pewnie zmienił się od tego czasu ze dwa razy i w ogóle sam egzamin ma teraz numer AI 102. Niesamowicie ważne były dla mnie w tym momencie linki pod tymi prezentacjami, prowadzące do konkretnych stron z dokumentacją Microsoft, co bardzo przyspieszało i porządkowało moją pracę. I to mimo posiadania planu, który to plan strona Stanislasa Castany podniosła na zupełnie, zupełnie inny poziom. Swego czasu, jak pamiętacie, zapisałem się na egzamin MS-700, Managing Microsoft Teams. Jak wspomniałem we wstępie, zmieniłem zdanie i postanowiłem rozwijać się w Data Science. Stąd pokuszę się o egzamin DP-100, Designing and Implementing a Data Science Solution on Azure. W związku ze zmianą egzaminu oczywiście przygotowuję sobie plan. To, jak go przygotowuję, będzie tematem osobnego filmiku. Dziś skrót, który odkryłem zupełnym przypadkiem. Otóż idąc za przykładem pana Castany, spojrzałem w ten plik PDF. Zawsze też korzystam z oferowanych przez Microsoft kursów i tu przypadkiem kliknąłem w tę część. Tak też pojawił się ten kurs, a wraz z nim skrót DP100 T01-A. Kurs ten, jak można przeczytać tu na stronie, jest trzydniowym przygotowaniem pod okiem instruktora do egzaminu DP100.
Pomijając dział profil odbiorców, z którego wymagań naprawdę niewiele spełniam, nawiasem mówiąc, poniżej znajdują się możliwości zapisu na szkolenie. Klikając w tę strzałkę tutaj, można zobaczyć sobie, gdzie i kiedy ten kurs się robi oraz jaka jest jego cena. Zresztą nie mała. Skądinąd idiotycznym rozwiązaniem jest tutaj układanie tego według miasta. Sprawdziłem zarówno Kraków, jak i Warszawę. Niczego jednak nie znalazłem. Zanim dalej, chciałbym pokazać Wam krótki, mały trik, który pozwala na zmianę języka dowolnej strony Microsoft i zwykle działa. Rzecz polega na tym, że w każdym adresie, który jest związany jakkolwiek z dokumentacją Microsoft, znajduje się ten fragment. Ten fragment, który powiada, jakim językiem i jaką odmianą, w jakiej odmianie tego języka chcecie oglądać stronę. I tak zmieniając angielski Stany Zjednoczone na polski, polski, a następnie klikając Enter, część strony pozostanie nie przetłumaczona, tym niemniej zauważcie, że teraz już to wszystko stało się otwarte. Co oznacza, że możemy sobie pewne rzeczy przetłumaczyć i dotyczy to wszystkich tych kursów online. One są tłumaczone maszynowo. Dlatego też może się to przydać w przyszłości. Wracając do tematu. Przewijając tę stronę w dół, można znaleźć więcej ciekawych informacji. Na przykład Microsoft podaje tu kilka dodatkowych kursów, które warto zrobić wcześniej. Większość z nich mam. Create Machine Learning Models, Explore Microsoft Cloud Concepts czy Microsoft Azure AI Fundamentals. Z tych dwóch ostatnich mam nawet certyfikaty. Ostatni zaś, czwarty, Administer Containers in Azure, przejrzę, bo wydaje mi się, że część tematu poznałem podczas przygotowań do AI 100. Dopiero poniżej jednak jest to, czego potrzebowałem, dokładna rozpiska kursu z tytułami lekcji, co wystarczyło mojemu pokrętnemu umysłowi, by wpaść na pewien pomysł. Wrzuciłem w wyszukiwarkę, używam zwykle DuckDuckGo, nazwę pierwszej lekcji Introduction to Azure Machine Learning. Jako pierwszy link znalazłem, zobaczcie, Dokumentację Microsoft na ten temat wraz z kursem, czego mogę się nauczyć trochę praktycznie, w jaki sposób używać interfejsu, w jaki sposób on działa, jak również playlistę na YouTube. Ja zawsze zagłębiam się trochę w to, co znajdę, dlatego też myślę, że kanał Data Science Dojo jest do polecenia. Ja go już subskrybowałem. Sam kanał wydaje mi się na tyle ciekawy, że pewnie jeszcze przy okazji nauki Data Science pojawi się tutaj. I obie te rzeczy to już wydaje mi się naprawdę dość niż trzeba. Tym niemniej, jak mawia jeden z bohaterów Neuromancera, mojej ulubionej książki, nie ma spoczynku dla nieprawych. Stąd i ja nie przerwałem poszukiwań. Owocem moich dalszych poszukiwań jest ten plik. Introduction to Azure Machine Learning, czyli wstęp do Azure Machine Learning. Jest to zawartość jakiejś strony chyba z konferencji Microsoft jakiś czas temu, rok lub dwa. Co oznacza dwa plusy. Pierwszy z nich, dokument jest sygnowany logiem Microsoft, co oznacza, że konferencja była przynajmniej za wiedzą tej firmy. Druga sprawa, o której już dziś wspomniałem, to fakt, że sama dokumentacja w założeniach nie zmienia się często. Podsumowując oba te znaleziska, czy trzy właściwie znaleziska, da się tego nauczyć tylko z darmowych źródeł, co mam zamiar udowodnić, przygotowując cały plan w ten sposób. Ale to znów temat na kolejny filmik, o czym mówiłem już wcześniej. Takim właśnie źródłem może być również AI School. Dla tych, którzy potrzebują podstaw, jak również nieco bardziej doświadczonych. Niepodważalną zaletą tego przedsięwzięcia jest jego praktyczność. Uczyć się można, jak widzicie, o botach, ogólnie o usługach AI, czy autonomicznych systemach opartych na sztucznej inteligencji. Mnie osobiście tutaj zaciekawił temat knowledge mining. Szeroko pojęta analiza tekstu, wyciąganie ukrytych wzorców i tym podobne. Tak więc z przyjemnością w przyszłości o tym opowiem, bo temat wydaje się wart zgłębienia, a jest to zresztą element, który został dodany do AI 102 Designing and Implementing Microsoft Azure AI Solution, czyli tego egzaminu, który ja już zdałem, właściwie jego nowej wersji.
To już wszystko na dziś. Dziękuję za wspólnie spędzony czas, mając nadzieję, że został przez Was spędzony pozytywnie, produktywnie i przyjemnie. Zapraszam do kontaktu, czy to przez maila andrzej@ultrasamouk.pl, czy przez stronę Facebooka i tutaj na kanale YouTube bądź Instagrama. Staram się na wszystkie próby kontaktu odpowiadać. Może nie jestem w tym najszybszy, natomiast zawsze skuteczny. Zapraszam do oglądania następnych odcinków. Tym samym do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się.